Rozpoczynamy malowanie farbami akwarelowymi. Do wykonania obrazu będzie potrzebny nam kawałek papieru akwarelowego, farby akwarelowe, pędzle, najlepiej z naturalnego włosia bądź pędzle nylonowe, taśma zabezpieczająca papier przed falowaniem, nożyczki, woda i paspartu. Rozpoczynamy pracę od zabezpieczenia brzegów. Praca nie ulegnie nam pofalowaniu. Będzie to później odpowiedni efekt przy oprawianiu pracy. Praca będzie gładka, niepomarszczona. Kiedy mamy pracę i brzegi zabezpieczone do podłoża przyklejono taśmą papierową, możemy przystąpić do malowania pracy. Tematyka oczywiście jest dowolna, to co nam się najbardziej podoba. Rozpoczynamy od najjaśniejszych, nakładania najjaśniejszych kolorów. Ja będę chciała namalować jezioro, po którym będzie pływał jacht. Rozpoczynamy od nakładania delikatnych plam, nie za gęsto. Akwarela jest farbą przeźroczystą, transparentną.
Najpierw wykonujemy delikatny szkic, który będziemy później pogłębiać o kolejne warstwy i barwy. Akwarela jest techniką mokrą, czyli polega na rozlewaniu się plam, stąd używamy dużo wody, malując. I ogólnie już zarysy, szkic mamy wykonany i przystępujemy już do malowania wody i tła. Najpierw warto zaznaczyć refleksy na wodzie, czyli tam, gdzie pada ewentualnie słońce, gdzie jest woda jaśniejsza. Możemy delikatnie te elementy kolorystyczne zaznaczyć. Następnie będziemy przyciemniać płaszczyznę wody. Akwarelkę malujemy warstwowo, stąd teraz nakładam pierwszą warstwę kolorów, barw, które będą później po wyschnięciu przyciemniane. Na papierze możemy obok sprawdzić, czy kolor, który chcemy nałożyć, jest właściwy.
I delikatne jeszcze tutaj refleksy nałożymy na szybki, by błyszczały się. I rozpoczynamy malować niebo. Ku górze niebo może być ciemniejsze, ku dołowi będzie jaśniejsze. Proszę zwrócić uwagę, że plamy się rozlewają i pomiędzy nimi pozostają, pozostaje kolor kartki, pozostają puste miejsca, po to, żeby tam później dodać kolejną barwę. Pędzel do kartki przykładamy delikatnie. Pamiętamy, żeby nie przyciskać za mocno, żeby papier się nie złuszczał. Miejsca, które podeschły, możemy teraz przyciemnić. Wracamy do pierwszej części naszej pracy i przyciemniamy miejsca, które są za jasne. No i nasza akwarelka już zaczyna nabierać wyrazu. Możemy wzmocnić teraz fragment pomostu, który narysowaliśmy w fazie początkowej pracy.
Pamiętamy, że elementy umieszczone na wodzie rzucają cień, czyli delikatnie zaznaczamy, określamy miejsce padania cienia, przyciemniamy to miejsce i za chwilę pracę można powiedzieć, że będziemy mieli gotową. W zależności od upodobań możemy niebo jeszcze troszeczkę przyciemnić. Nie będzie tu troszeczkę takie zachodzące słońce, stąd pojawiły się fiolety i trochę chmur na niebie. Ja może zademonstruję, jak praca będzie wyglądać po wyschnięciu, po oprawieniu. Przyłożę tutaj paspartu. Efekt pracy będzie mniej więcej taki. Oczywiście można jeszcze pracę domalować, można jeszcze kolory przyciemniać, ale jest to może początkowa taka faza, gdzie już, jeżeli chcemy, pracę możemy zakończyć. Warto pamiętać o podpisie. Delikatnie możemy umieścić swój podpis i praca.